Cześć, witajcie z tej strony Diabels. To kolejny odcinek z naszej Różowej Pantery. Tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, przeszliśmy sobie... <coughs> Czekajcie chwilę. <coughs> Dobrze, już jestem, jakoś mnie tak złapało coś na gardło. Tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka przeszliśmy tutaj te wrotki i tutaj tych gangsterów. No i przechodzimy teraz sobie do bossa ostatecznego, tak pilnującego skarbu. I generalnie z tego co pamiętam, to musimy podkładać mu bomby. Dostałem znowu SMS-a z placka. Ale nie będę czytał, bo już mam... Właśnie. I patrzcie się, on tu jeszcze przychodzi. Musimy tego zwabić jakoś. W jakiś cudowny sposób. No dobrze, idź tam. I on tu zaraz będzie kolegów wołał. Więc to też nie jest przyjemne. O ty kurczeł. No idź. Idź ode mnie. No spadaj, dziadu. Może musimy zmarnować tą bombę. W ogóle zobaczcie, ile on ma żyć. Dobrze, mamy kolejną. Znowu spróbujemy z tej strony. Teraz nam się uda. Chyba. No. Dobrze. Jak tutaj go będziemy prowokować, żeby strzelał. Jak żeby jak najdłużej tutaj siedział. No i właśnie wezwał kolegów. Jakie ci koledzy są strasznie denerwujący. No panie, tu jestem. Właśnie. No tu jestem. Nie, jak mi któryś tu wskoczy, to zamorduję. No lecimy. O ty kurczełe. Musimy tutaj niżej wejść. I no.
No tu jestem. Dobrze, stój w tej bombie. Nie! I zadałem. Ale zobaczmy sobie, w której zacząłem liczyć, że zacząłem, nie wiem, jakieś 13 po. Albo nie, po prostu jak 3 razy mi się nie uda, się poddam. <laughs> Jakby to nie ma co was zanudzać po prostu. Widzicie, na czym to polega. Ej, no panie. No, stój pan tu. Ja sobie tutaj mogę uciec już, bo on tam będzie stać. Musimy jak najmniej życia tracić. A przez takie akcje strasznie dużo tracimy. Jak najszybciej starać się to robić. No stój pan tu. No już koleżków zawołał. Nie, nawet nie ma się co z nimi tłuc. O ty kurczę. Ej, co on? Co ty tu chcesz? Chyba nie zdążę tu przyjść. No właśnie. No nie, jednak zdążę, ale my zadamy za to. No właśnie. Dobrze, ostatnia próba. Normalnie widzicie, na czym to polega. Nie chcę was po prostu zamęczać tym. Tylko na tym polega, że tutaj te bombki podstawiać. Ej, no panie. No i chyba się nie załapie. No. Dobrze, polecimy sobie teraz tutaj. No panie, chodź pan. No, stój tu. Strzelaj do mnie. Dobrze, mogę już uciekać. Dobrze, i lecimy znowu. Nie położyłem! Mi wskoczył na głowę. Kładź to. Chodź tu. Chodź tu, proszę. Dobrze, on tam już zostanie. No, panie kolego. Pana Kedara.
No co ja robię? O, ej, to jest bardzo prawilna rozkmina. Jak on nie zdadał? O co chodzi? W ogóle. No tu jeszcze stoi. What? Teraz pewnie będzie stał tu. Albo mi wskoczy na głowę. Bo to jest fajna rozkmina z tą kuceniem. Może, zaraz zadamy. Gdzie on jest? Jest tutaj! Kdał, kdał, kdał. No i zadaliśmy. No a więc widzicie, na czym to polega. Nie wiem, ile wyszedł odcinek, chyba 5-minutowy czy coś. Nie wiem, to może go dodam do poprzedniego po prostu. No widzicie, na czym to polega. Polega to na tym, żeby podstawić bomby. Tych kolesi jest coraz więcej, ich się nie opłaca zabijać, bo on ich i tak zwołuje. No, niszczyliśmy mu po 4 życia, 2 zostawały, więc myślę, że całkiem fajny wynik. No ja się tu z wami będę żegnał. To była Różowa Pantera, to był ostatni odcinek. No chyba, że uda mi się jakoś nagrać moment, w którym go po prostu pokonam, to jeszcze będzie taki bonusik swoisty. A jak nie, to to jest ostatni odcinek z naszej Różowej Pantery. Chyba szósty? Czy coś takiego. Więc nawet mam nadzieję, że cała seria wam się podobała. No i co tu więcej powiedzieć? Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach już z czego innego. No i cześć!